Cześć, <clears throat> Robert Florczak. Łowię na lodzie i wciąż jestem na chodzie. Z tym lodem trochę lipa, mamy drugiego stycznia. Minus dwa tutaj niby pokazuje, ale póki co lodu nie ma. Dlatego kto wybrzydza, ten nie łowi. Jadę na spotkanie z Kornelem Słabym, być może dojedzie także Józek Sędziak. Będę się uczył łowić twitchingowo na woblery, które mamy w ofercie w sklepie Liwi. Podobno, pomimo tego, że jest to rzeka w centralnej Polsce z niewielką ilością pstrągów, jest szansa, że coś złowimy i pokażemy, jak się łowi i jak wyglądają te ryby, które od pierwszego stycznia wolno łowić. Pogoda taka sobie, niby ładnie, słoneczko, na lodzie byłaby bajka, natomiast pstrągi podobno lubią trochę bardziej pochmurno, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie co pokazać. Na pewno nie ma co siedzieć w domu, nie ma co czekać na to, aż się zrobi wiosna. Trzeba działać, łowić, nie dać się zastygnąć. Do zobaczenia nad wodą. Ile masz?
Dwa osiem.
A ty masz dwa osiem, ja mam cztery osiem, to dlatego taka trochę twarda. Szóstka.
To jeden osiem. dwa osiem L B.
jeden,
jeden do ośmiu gram.
dwa osiem.
A ja
On ma
Ja mam cztery osiem.
mam od dwóch do...
szczytóweczkę, ma cieniutką bardzo.
Mm.
A ja mam od jeden do...
Ale fajne, mi się bardziej podoba taka delikatniejsza praca. Lepiej czuć woblera.
Do ośmiu.
Mhm.
Nie spadają ryby może.
No to jedziemy.
No to pipa, pupa, papa.
Kto zaczyna?
No ty.
Ty?
Tak? Ja?
Mhm.
No dobra.
To ty jesteś szef kadru.
To.
Jaki szef kadru?
<laughs> Właśnie.
Jesteś w środku.
Cześć! Ze mną Józek Sędziak, Kornel Słaby. Jesteśmy na początku nowego dwa tysiące dwudziestego roku na pstrągach. Zima jest jaka jest, dlatego kto wybrzydza, ten nie łowi. Mamy okazję przetestować świetne twitchowe woblery tej kolegi. Bardzo się starał, noce nieprzespane, ale robią robotę, tak.
Ranki nieprzespane, noce nieprzespane.
Wiadro kawy wypite.
I tak naprawdę Kornel jest najbardziej odpowiednią osobą, żeby parę słów o przynętach powiedział.
Tak, wobki twitchowe mają pięć centymetrów, waga około dwa osiem grama, tam dwa osiem, trzy gramy, tam wiadomo, że to się troszkę różni, bo, bo wiadomo, to jest ręcznie robione wszystko, tak? Tu mamy yy, wobka Tego twitchka z zielonym brzuszkiem, to jest taki jakby seledynek. I to jest taka właśnie taki, taki kolorek na, na bardziej trąconą wodę, tak? Bo zaczniemy opowiadać od kolorów. Na bardziej trąconą wodę, gdzieś gdzie po prostu jest mała przejrzystość. Tak samo model z pomarańczowym brzuszkiem. Też, też bardzo fajny na, na, na trąconą wodę. No a dalej co tu mamy? W ofercie jest jeszcze malowanie na tęczaka, na potokowca, ale my to akurat tych nie mamy, bo noce były za krótkie jednak. Więc, więc, więc mamy tu, tu opcję złotą.
To nie ma, to nie ma.
Też bardzo fajny kolorek, bardzo ładnie się opalizuje w słoneczku i zwykły naturalek, klasyczna taka uklejeczka i bardzo się sprawdza na tej wodzie, na której jesteśmy. Ten naturalek, a, a szczególnie już, już w takich cieplejszych miesiącach, typu marzec, kwiecień, bardzo się fajnie sprawdza ten naturalek. Może teraz tak, powiemy kilka słów, jak tego woblera prowadzić. Bo tak, wobler jest tonący i on jak opada na napiętej lince bardzo ładnie sobie migocze, miga boczkami, jak taka klasyczna boleniówka do łowienia. Yy, taki bezsterowiec, to jest mniej więcej na tej podobnej zasadzie. Tak, jako że, że wobler twitchingowy, no to wiadomo, w normalnym prowadzeniu też pracuje, ale jednak to się nie sprawdza, yy, przynajmniej, ale tym bardziej na tej rzece, więc łowimy w twitchu, a, a łowiąc w twitchu, no to wiadomo, że musimy tego woblerka podszarpywać, tak? Yy, I teraz kwestia miejsca, bo, bo inaczej będziemy łowić tym woblerem pod prąd, inaczej będziemy go prowadzić z prądem, inaczej będziemy go prowadzić w poprzek nurtu. Inaczej będziemy prowadzić tego woblera na napływie jakiejś, jakiegoś zwalonego drzewa, bądź w jakimś wlewie, gdzie woda przyspiesza znacznie. I teraz tak, łowiąc w poprzek nurtu, gdzieś gdzie mamy jakąś prostkę, gdzie się spodziewamy tej ryby, po prostu nie ma, nie ma nic trudnego w tym, bo rzucamy po prostu pod drugi brzeg i, i delikatnymi ruchami szczytówki do siebie cały czas tego woblerka szarpiemy, jednocześnie zwijając tak, aby ten wobler nam nie uciekał na boki. On jest też tak skonstruowany, że on nie ucieka na boki, tylko błyska tymi boczkami, wykłada się na prawo, na lewo, czasami nawet tym brzuszkiem do góry się potrafi wyłożyć. I to jest właśnie to, co kusi te ryby, czego te ryby jeszcze w Polsce tak za bardzo nie znają, a szczególnie na takich dzikszych odcinkach, że gdzie ludzie po prostu nie oblegają, nie chodzą z takimi woblerami, boją się rzucać takie woblery do wody, żeby nie zerwać. No ale jednak, jednak to się sprawdza, tak? Łowiąc na napływach jakichś drzew zwalonych, na, na wlewach, gdzieś gdzie woda bardzo przyspiesza, tu już musimy zastosować troszkę inaczej, bo rzucamy tego woblera i na napiętej lince dosłownie tylko pykamy szczytówką co jakiś czas i zatrzymujemy, praktycznie nie zwijając kołowrotkiem. I, i wtedy tak ten wobler jakby nam wchodził pod ten korzeń. I on nam cały czas idzie tak jakby po zagareczku wzdłuż tego korzenia, aż pod nasz, pod nasz brzeg. I, i wtedy sobie go delikatnie poszarpujemy, on tam od czasu do czasu sobie błyśnie, ale cały czas schodzi. W momencie, gdy nim nie szarpiemy i damy mu, tak, tak mówię, odpocząć, to wtedy ten wobler sobie, on schodzi na przykład do pół metra, migotając cały czas i za chwilę go podszarpujemy i on znowu ucieka, jak taka przestraszona rybka.
Tak jak Ci wejdę w słowo, Kornel, to tak ja jestem pierwszy raz na pstrągach. Dobrze jest sobie znaleźć jasną, jasny piaseczek i po prostu popróbować, bo to woblery są prawie jak prawdziwa ryba i no naprawdę wystarczy tam parę razy poruszyć, żeby zobaczyć, jak on tam sobie pracuje i dopasować te ruchy do tego, co widzimy na wodzie.
Nauczyć się po prostu reakcji woblera na nasze prowadzenie, bo na, na płytszej, czystej wodzie, na białym piasku pięknie widać mocniejsze podszarpnięcia, delikatniejsze, lekkie pukanie tylko tym woblerem, to w pełni tą jego pracę widać, jak on się zachowuje.
Tak, no. Wszystko widać.
Wtedy do każdych warunków możemy sobie praktycznie jego prowadzenie dostosować bez problemu, prawda? Tak Kornel mówi, no w szybszym nurcie jak go prowadzimy, jest rynienka głębsza, tego woblera stawiając nawet w tym nurcie, on pracuje cały czas, nawet bez podszarpywania. Można stać w miejscu, jest jakaś przeszkoda w poprzek typu drzewo, nawet można go spuszczać delikatnie, centralnie pod to drzewo i tylko lekko szczytówką i on cały czas będzie pracował, cały czas tą rybę będzie kusił, także nie ma takiej opcji, żeby on po prostu stał w miejscu, no, no pięknie prowadzi.
Nieruchomo.
Tak, jeszcze prośba, jak ja dzisiaj przyjechałem, żebyście tych, którzy chcą zacząć, naprowadzili sprzętowo. Jaka plecionka, mniej więcej jaką wędkę do tego dopasować.
No ja akurat skomponowałem zestaw, próbowałem w castingu na początku łowić, ale niestety yy, mróz mi to uniemożliwiał, bo miałem casting i plecionkę, także te rzuty nie wychodziły, musiałem się szybko przezbroić. Yy, mam wędkę ze stajni Lure Leadera Rockfisher dwa osiem L B od jednego do ośmiu gram, kołowrotek Vanquish C trzy tysiące, do tego żyłka, no, na ten przymrozek, który był rano, była dużo, dużo lepsza niż plecionka, bo jednak nie pije wody. Zniwelowało mi to zamarzanie na, na przelotkach, także plecioneczka zero osiemnaście, no i taki delikatny zestaw do zabawy.
Kornel?
No dokładnie, mam bardzo podobny, podobną wędkę, znaczy jeśli chodzi o moc, z tym, że moja ma troszkę inną charakterystykę, bo do woblerów twitchowych właśnie trzeba patrzeć na, na tą wędkę, żeby ona miała tą szczytóweczkę delikatną, żeby jak szarpiemy tego woblera, żeby nam się ta szczytóweczka poddała, bo często w twitchu ryba zacina się sama, bardzo często, więc ta szczytówka musi nam od razu oddać. Ja tu mam akurat Natural Hercika, też ze stajni Lure Leader. To jest kijek tak od półtorej grama do ośmiu. Może się wydawać delikatny co niektórym na pstrągi, ale naprawdę mimo gabarytów tej wędeczki, bo widać, że ona jest malutka. Fajna, bo ma krótki dolnik, można z jednej ręki sobie rzucać po wszystkich krzaczkach, pod krzaczki, pod drzewka. I ma spory zapas mocy w dolniku, także jest bardzo fajny zestaw. Tutaj jest kołowroteczek dwa i pół tysiąca Shimano Rarenium Nanofilek. Bardzo, bardzo fajnie się sprawdza, na, gdy, gdy nam zamarza. Też potrafi zamarznąć na przelotkach, ale nanofil nie pije wody. To jest akurat grubość zero dziesięć.
I jednak ma przewagę co do plecionki, tą, że nie, nie, nie chłonie tak tej wody, tak? Wiadomo, że to jest, nie jest jeszcze żyłka, tak jak mówił Józek, ale już jest lepsze czucie przynęty niż od żyłki. Praktycznie to samo, co jest na plecionce, jednak nie pije nam wody, tak jak plecionka, tak?
No nanofil też jest tak jak plecionka nierozciągliwy, prawda?
Dokładnie.
Tylko jest wytwarzany zupełnie inną techniką, to jest technika podłużnego zgrzewania, także on troszeczkę inaczej jest wytwarzany, dzięki temu no też tej wody tak nie chłonie.
Dokładnie, on się nie rozciąga. Dokładnie. No i przypon fluorokarbonu pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt centymetrów, zero
Grubości zero osiem.
zero osiemnaście wystarczy.
osiemnaście, zero, no zależy jakie jeszcze ryby, ryby występują w łowisku, tak? Tak jak tutaj wiadomo, yy, są okresy, gdzie ta ryba wchodzi i jest duża ryba, na, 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 natomiast no częściej się łowi takie rybki trzydzieści czterdzieści centymetrów i do tego osiemnaście nam w zupełności wystarcza, tak?
Dodam, że jesteśmy na ambitnej wodzie, to znaczy jesteśmy na wodzie w mocno centralnej Polsce, gdzie ryb typu pstrąg jest no tak nie,
Mało.
Można powiedzieć, na wymarciu są te ryby.
nie, nie, niewiele, także podeszliśmy do tematu ambitnie, nie robimy kilometrów, ponieważ wszyscy tutaj mieszkamy w miarę w okolicy, nie szukamy wyjazdów na super łowiska O S-y, tylko staramy się złowić coś u
U siebie bez
Na swoim podwórku.
siebie.
mała, bez mała u siebie.
Tak.
Jeszcze dodam, że bardzo ważną sprawą są okulary polaryzacyjne, bo często jest tak, że ten pstrąg nam wychodzi do woblera i, i na przykład chowa się z powrotem w dziurkę, bo coś mu nie podpasuje i wtedy widzimy, że mieliśmy, nie poczujemy tej ryby, ale widzimy, że ryba tam jest, tak? I to jeszcze tak nadmienię na, na koniec, że zmienić kąt prowadzenia, zmienić przynętę.
Zawsze wtedy można mu zmienić wobler, zmienić przynętę, kąt prowadzenia. Można, można po prostu nad tą rybą popracować, jeżeli już wiemy, że ona tam jest, a nie ukuła się.
Dokładnie. No nic, uciekamy.
Próbujemy jeszcze, tu pokażemy z bliska, może Sebastian podejdzie, zobaczy te arcydzieła woblerowe kolegi.
Tak.
Jest rybka, wyjechała za przeszkody. Piękny pstrąg. Jak dla mnie pierwszy na Twitcha Kornela Słabego. To jest zbliżenie, zobacz jak piękne kropy. Rzadka ryba. A, jest. Odczepimy ona. Na dwie kotwiczki się zaczepił. Na trzy nawet. Proszę. Kropy potokowiec. Wypuszczamy kropka. Niech rośnie. Piękna ryba z centralnej Polski. Nie powiemy gdzie.
No pięknie. Pa, pa. Do spotkania następnym razem. I o to chodzi. <laughs> Tak ból, ból. Musi wykończyć, bo się chce wydostać.
Wyłaź stąd.
Nie, to musimy wyjść chyba.
Na brzegu.
No, zobacz. Nie samymi rybami człowiek żyje, dlatego połowiliśmy towarzystwo doborowe, a teraz coś dla żołądka. A przy okazji e, parę słów, Kornel, na temat tego, e, co młodzi adepci szczególnie, jakie mają problemy i pytania, że wytłumacz.
Trzeba się wzmocnić.
Najczęściej się jeszcze zdarza tak, że jeśli łowimy takim woblerem twitchem, chcemy połowić w silnym nurcie, to dotyczy akurat moich woblerów, bo nie wiem jak tam z innymi producentami, ale można zrobić tak, że jeśli mamy silny nurt i tego woblera nam po prostu za szybko spycha pod nasz brzeg, jeśli łowimy na przykład po łuku, ja często robię taki zabieg, wiadomo, jak się woblera ustawia i on ucieka w prawo, oczko przechylamy w lewo i, i odwrotnie. Czyli na przykład możemy sobie zrobić tak, że jeśli tego, ten wobler za, nam szybko spływa, to możemy oczko podgiąć w ten sposób, żeby tego woblera delikatnie nam wypychało pod drugi brzeg i wtedy ten wobler nam nie będzie tak szybko schodził i możemy go sobie troszkę wolniej sprowadzić, ten wobler yy, wolniej penetruje ten, ten odcinek rzeki, który po prostu chcemy obłowić. A robi się to tak, że jeśli yy, chce się, żeby wobler nam się wychylał w lewo, to oczko też podginamy w lewo. Natomiast jeśli jest ustawianie, to jest yy, woblera, to jest znowu odwrotna sytuacja. Jeśli wobler nam ucieka w lewo, wtedy oczko podginamy delikatnie kombinereczkami w prawo. I to jest taki bardzo fajny myk, gdzie mało ludzi o tym wie, a to jest yy, bardzo skuteczne, jeśli chodzi o takie łowienie.
No powiedz, że twoje woblery są już fabrycznie
Tak.
Tak, woblery, woblery są ustawiane przeze mnie osobiście.
ustawione przez ciebie, nie?
Yy, każdy, no staram się, czasami jest tak, że po prostu jest dwieście trzysta tych woblerów do ustawienia, no i no gdzieś tam jednego, dwa można przeoczyć, tak?
Każdy jeden.
Bo wiadomo, że tego nie robi maszyna, tylko człowiek. A nie myli się ten, co nic nie robi. Także
Właśnie tym się różnią woblery Kornela od innych, że on jest nad wodą, często jak rozmawiamy, to zamiast łowić ryby, to siedzi, przekłada i ustawia. Każdego jednego ma w ręku.
dziewięćdziesiąt procent wyjazdów w ciągu roku nad wodę to jest z ustawianiem, a nie, a nie jeśli chodzi o łowienie.
No i też trzeba powiedzieć, bo kiedyś był problem, ktoś woblera ci odesłał, bo on nie pracuje. Kornel ustawia woblery zawsze już z kotwicami. Nie są to ustawiane woblery na sucho bez kotwic, także on bez kotwiczek pracował nie będzie.
Zależy, to zależy też od modelu, bo są modele, które bez kotwic po prostu nie pracują, bo te kotwice je dociążają.
Tak, od, dokładnie. Akurat te woblerki, które on robi, którymi my dzisiaj łowiliśmy, te typowo twitchingowe, yy, zbrojone są w kotwice dwanaście czternaście rozmiar. Yy, ważne jest, żeby miały stosunkowo krótki trzonek. Wtedy, wtedy bardzo, bardzo fajnie ten wobler blisko, kotwica blisko woblera się trzyma, kotwiczki się nie haczą i, i nie ma problemów, mówię, z zahaczaniem się kotwicy o kotwicę.
Także no rozmiar dwanaście, czternaście, Kornel mówi dwunastki, on preferuje dwunastki, ja jego woblery zbroję w czternastki i też bardzo fajnie i nie ma problemu, żeby te ryby mi się spinały z tych kotwiczek.
Warto zainwestować złotówkę więcej i trochę lepszy.
Dobre kotwice, tak jest. Nie, mówię, nie będziemy tu reklamować marek, ale powiemy, że no, ja zbroję na przykład woblery. Bardzo fajne, krótki trzonek, dość szeroki łuk kolankowy, bardzo fajne kotwiczki do tych woblerów.
Także do zobaczenia nad wodami, do następnego razu.
Do następnego.
Do następnego.